I co, Iwanuszka? Kim, kim jesteś, Białorusinem? Ukraińcem?
Gdzie?
Nie.
Katol katolikiem jestem.
Ale tutejszy jesteś, tak?
Tak, tak.
Tutejszy. I mówisz jakim językiem?
No.
Twój, znaczy teraz, teraz po polsku do nas mówisz, ale twój rod, r, język ojczysty jest swój, tak?
Nie. Swój... Nie. A czekaj, czekaj, czekaj. No kurde, no daj. <laughs>
<laughs> Nie wiadomo. No ja, jak ten twój język się nazywa?
Mój język się nazywa, rozumiesz? Czekaj, czekaj, o, no, zapomniałem.
Aha.
Język jest nasz, no jak to? Ot kurde, wiesz co? Nie?
<laughs> Nie wiadomo.
Nie, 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 nie.
Ale białoruski to nie jest. Ukraiński? Też nie.
Nie, nie, nie,
Polski? Rosyjski?
nie.
To jaki? To po jakiemu mówisz?
Kurde, czekaj, co, co mówisz?
To po jakiemu? Po jakomu mówisz?
O, to ty też po naszemu już rozumiesz.
No już troszkę.
Nie, nie, to rozumiesz, u nas... No jak kurwa, hebrajski, rozumiesz.
Chachłacki, tak?
No, chachlacki, o!
Chachłacki, a.
O, no, no.
Chachłacki, tak? I to jest, jest tutaj wasz język, którym wszyscy mówią, tak? Większość, większość ludzi.
No, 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 no.
To niektórzy, jakaś grupa się podaje za Białorusinów, niektórzy za Ukraińców, ale większość to jest za swoich, tak się uważa?
A, no to słuchaj. No, posłuchaj, bo inni tam mieszkają, nie tutaj to.
Po prostu.
Tak to było, rozumiesz, chuj ich wie to.
Mhm. Ale tu w Wólce to większość jest tutejszych, tak?
No tutejsze to wszystko, rozumiesz.
Mhm. Dobra, dzięki.